Rowerów takich jak ten jest mnóstwo. Sam już nie zliczę, ile nagrałem filmów o rowerach na prawie takiej samej ramie, składanej, z grubymi oponami na dwudziestocalowych kołach. Ale TOUROLL poprosił mnie o nagranie recenzji o tym rowerze, więc zapraszam Was do oglądania, żebyśmy sprawdzili, czy trzy i pół tysiąca złotych to dobra cena za ten rower, bo wydaje się ona śmiesznie niska. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że rower ma całkiem sporo do zaoferowania, jak na to, że kosztuje tylko trzy i pół tysiąca złotych. Zaczynając od silnika w tylnym kole oczywiście, który ma aż siedemset pięćdziesiąt watów mocy znamionowej. A bateria, która jest tutaj schowana wewnątrz ramy o pojemności piętnaście przecinek sześć amperogodziny, pozwoli podobno na przejechanie aż stu kilometrów. Na dodatek TOUROLL S jeden ma to, czego oczekuje większość klientów na tego typu rowery, czyli manetkę gazu. Dzięki niej rusza się bardzo bezproblemowo, nie trzeba używać w ogóle do tego siły waszych nóg. W tym momencie z manetką gazu rower praktycznie przekształca się w skuter elektryczny, a pedały są tylko podpórkami na nogi. A jeśli jesteście powiedzmy bardziej ambitni i chcecie jednak wykorzystywać wasze nogi do pedałowania i spalać więcej kalorii, no to silnik oczywiście was też wspomaga przy normalnym ruszaniu bez użycia manetki, tylko nie od razu i dawaj teraz, teraz zaczął wspomagać. Czyli jednak ten jeden ruch trzeba zrobić, żeby ten silnik załapał, że się, e, kręcą pedały, ponieważ nie ma on czujnika siły nacisku na korby. Rower wspomaga Was przy pedałowaniu po prostu, kiedy wyczuwa, że pedałujecie, że kręcicie. Ale nieważne już, czy szybko, czy wolno, czy z mocną siłą naciskacie na pedały, czy po prostu lekko. W zależności od trybu wspomagania po prostu napędza rower do określonej prędkości. Na pierwszym trybie wspomagania jest to dziesięć kilometrów na godzinę, na drugim już do czternastu, na trzecim do prędkości osiemnastu kilometrów na godzinę, na czwartym tylko do dwudziestu, ale na piątym po odblokowaniu już do trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę. Napęd mechaniczny jest tutaj przydatny do prędkości około dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę. Przy tej prędkości już po prostu brakuje przełożeń i pedałujecie, to jest takie puste pedałowanie, nie napędzacie dalej roweru. Pomimo tego, że przednia zębatka jest duża, ma czterdzieści osiem zębów, to na wolnobiegu najmniejsza zębatka ma czternaście zębów. Gdyby miała jedenaście, to byśmy jeszcze dali radę pewnie napędzić ten rower do trzydziestu kilometrów na godzinę, a tak jesteśmy ograniczeni. Poza tym wolnobieg, jak widzicie, nie jest od Shimano. Jest to inna marka, nie ma tutaj żadnego oznaczenia. Z komponentów Shimano, no to mamy tutaj chociaż przerzutkę. Jest to najniższy model Tourneya, naprawdę najniższy. Tak samo manetka, no ale chociaż Shimano to będzie bardziej trwałe i bardziej niezawodne.
Jeśli będziecie chcieli jechać powyżej prędkości dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę, to pewnie i tak będziecie jechać na manetce gazu. Super funkcją i spotykaną rzadko w innych rowerach jest tempomat, czyli po przytrzymaniu manetki w jednej pozycji i osiągnięciu prędkości na przykład tych trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę możecie puścić manetkę i rower zachowuje tą prędkość trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę. Tak samo działa to na niższych trybach i na niższych prędkościach. TOUROLL S jeden w normalnym użytkowaniu jest naprawdę zrywny, aż nie wierzę, że on ma tylko sześćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Oczywiście wystarczy to na podjazdy pod wszystkie miejskie górki, nie zabraknie Wam mocy. Ale co jeśli będę chciał podjechać pod coś takiego? Dobra, jedziemy. Dobra, <laughs> może troszkę przeholowałem, ale to i tak jest niezły wynik do połowy. Ło, ło! Tak tu jest stromo, że zjeżdżam. Za bezpieczne zatrzymywanie się na pasach odpowiadają hamulce tarczowe, ale niestety mechaniczne. W tej cenie roweru nie oczekiwałbym hamulców hydraulicznych. Te nie są najgorsze, nie piszczą podczas hamowania, co jest niestety częstą przypadłością tanich rowerów elektrycznych tego typu. Po wyciągnięciu z kartonu były one nieźle wyregulowane i musiałem zrobić tylko jedną drobną korektę. A jak na te warunki, w jakich jeździ się raczej tym rowerem, to one spokojnie Wam wystarczą. Pamiętajmy, że jest to rower za trzy i pół tysiąca złotych. Tego typu rowery są raczej wykorzystywane do jazdy rekreacyjnej, na przykład na przejażdżki z rodziną. I jeśli interesujesz się nim, to prawdopodobnie masz ponad trzydzieści lat, a w tym wieku to już wiadomo, że zaczynamy myśleć bardziej o komforcie jazdy. W tym aspekcie duże znaczenie mają opony. Te są grube na aż cztery cale, dzięki czemu po odpowiednim ustawieniu ciśnienia naprawdę dobrze tłumią nierówności. Dzisiaj mam delikatnie napompowane te opony, więc jak jadę po kamienistym bruku, to naprawdę czuję się, jakbym jeździł w limuzynie. Nawet nie przeszkadza mi brak amortyzacji pod siodełkiem. Te opony mają dodatkowo taki lekko terenowy bieżnik, dzięki czemu jeśli wjedziecie w teren, to macie więcej przyczepności na zakrętach i możecie się też pokusić na jazdę na przykład na piasku, co spróbujemy zrobić teraz. Ciekawy jestem, czy na tych grubych oponach i z tak mocnym silnikiem uda mi się przejechać przez ten piasek. Także zaczynamy. Nie mam dużo powietrza w oponach, używam oczywiście manetki. Dobra, na razie, na razie, aj, dawaj, dawaj, dawaj. Troszkę się chwilę zakopałem, ale odpowiednim trybem jazdy, tak zwanego kangu... No dawaj. No test myślę, że można uznać za taki połowicznie zaliczony. Przejechałem, ale z trudnościami.
O wasz komfort jazdy dodatkowo dba amortyzator. Nie ma on dużo skoku, bo tylko pięćdziesiąt milimetrów, ale za to w całości jest wykorzystywany, więc nie ma tutaj żadnej zbędnej wagi w tym amortyzatorze. Dodatkowo ma on dwie pozycje, czyli otwartą i zamkniętą. Jeśli chcecie zamknąć na przykład jadąc na asfalcie, bo nie wiem, jest wam za miękko. Z tyłu nigdzie nie ma żadnej amortyzacji, ani pod siodełkiem, ani rama nie jest amortyzowana. Mi to szczerze mówiąc w ogóle nie przeszkadza, bo tu wystarczy mi naprawdę ta gruba opona. A dzięki braku amortyzacji z tyłu rower jest lżejszy i mniej awaryjny, jest mniej części ruchomych, które mogą się zepsuć. Przed podsumowaniem Wam powiem jeszcze, jakie są realia jazdy na tej baterii, która ma piętnaście przecinek sześć amperogodziny pojemności. Producent deklaruje, że można na niej przejechać aż do stu kilometrów. Może to by się udało, gdybyście jechali na najniższym trybie wspomagania, mocno pedałując, ale jeżdżąc tak na trzecim, czwartym trybie, gdzie już jest ta przyjemna prędkość około dwudziestu kilometrów na godzinę, nie trzeba za dużo wkładać własnej siły, ale z drugiej strony pedałujecie i macie też wpływ na tą jazdę. No to myślę, że udałoby się wtedy przejechać jakieś między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt kilometrów przy takiej wadze mojej, osiemdziesięciu kilogramów. I myślę, że jak na rower za trzy i pół tysiąca złotych to jest całkiem niezły wynik. Zaczyna padać, więc szybkie podsumowanie. Widzieliście, co ten rower potrafi. Fajnie, że ma tą prędkość maksymalną nie dwadzieścia pięć, tylko trzydzieści dwa kilometry na godzinę. W większości z Was pewnie to wystarczy. Fajnie, że ma manetkę z tempomatem. Zasięg na tej baterii jest całkiem niezły, jest dobra amortyzacja. Oczywiście pamiętajcie, że w cenie trzy i pół tysiąca złotych nie można oczekiwać najwyższej jakości komponentów. One po jakimś czasie będą się psuły i trzeba będzie je wymieniać. Mam dla Was link poniżej w opisie i jakiś kod rabatowy, żebyście mogli go kupić jeszcze taniej. Dzięki wielkie za oglądanie, spadam, żebym nie zmógł.